Za chwilkę będę. Przetrwałem wczorajszy trening. Także jest dobrze. Gdybym to nagrał, nikt by mi nie uwierzył, że można było tyle z siebie dać. Następnym razem będzie lepiej, obiecuję. Obiecuję to sobie. Gdzie ona była wczoraj? Po lewej stronie. A dziś? Malutka pyza. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Uda, udam, że jej uciekam. Kurde, bo się przewrócę. <clears throat> I co teraz? Wracam. Wracam, wracam. Nie widać jej. Malutka. No, czyżby? Pyzulka nie przyszła na spotkanie? Niemożliwe. Ups. Jest, biegnie. Widzę ją na dachu. Pyzulka spokojnie, tam tak wysoko, jej. Jak ona tam schodzi? Jest, zeskoczyła. Biegnie. Biegnie do mnie. Kurde, mokro. Przybiegła. Patrzcie, przybiegła do mnie znów. Spóźniła się. Pyzunia, co? Spóźniła się, tak? Ups. Bo się rower na nią, żeby nie może się przewrócić rower. Trzeba go ustawiać do, do skutku. Aż będzie stał. Światło. Chodź, kochanie, tam mokro jest. Hyc, widzieliście ten skok? Cześć, kochanie, ale ty skaczesz pięknie. Trzeba było cię zawołać, tak? Pyzulkę moją kochaną. Zawołali. Z domku ją wyciągnęli. Siedziała sobie, czekała grzecznie na mnie. Co ty masz na tym ogonku? Co tam się przyczepiło? Pyzi do ogonka, no coś tam ma. Zaraz jej ściągniemy. No, daj. Daj, kochanie, ten ogonek. Oj, ty zwierzaczku mój kochany. Cześć, kochanie. Cześć, moja piękna. Pyzulka wyszła na dwór. Przyszedłem po nią. I idziemy na spacer. No chodź, kochanie. Idziemy na spacer. Tak Pyzunia wychodzi na poranne spacery. Niczym pies.
Szuka tropu, rozgląda się i porusza ogonkiem. O, to musiało coś znaczyć. Pewnie coś pozytywnego. O, moje latarki biegną. Kochaniutkie. Ojejcie, moja piękna pyza. Ciekawe, jak ma na imię naprawdę. Kochaniutka. Dla mnie jest pyzą. No chodź, wracamy. Pyzulka biegnie, patrzcie. Zwierzątko. Pełne gracji. Ojejciu, patrzcie na nią. Ojejciu, ojejciu, moja pyzulka kochana. Ojejciu, jak się cieszy.